Budowanie takiej instalacji elektrycznej to kilkanaście godzin. Jakbym wam wszystko pokazywał, to na pewno bym was zanudził, bo ciekawe to jest tylko dlatego, kto to robi. Zobaczcie, jak to wygląda. Jaki makaron.
Do tego makaronu Grzesiek podpina tuningowy komputer silnika i wgrywa sportowe mapy. Dzięki połączeniu z komputerem będzie można nieustannie modyfikować moc i moment obrotowy.
No i wreszcie chwila, na którą czekałem. Dostałem mapę startową do tego silnika, wgrałem ją do komputera, no i jeżeli wszystko dobrze podpiąłem i silnik jest sprawny, no to powinien odpalić. Dobra, pompa paliwa chodzi. O, próbuję żyć, ale wszędzie musi dojść paliwo. Zobaczmy na ciśnienie oleju. Zobaczcie, co się dzieje! Jest ogień, co? Ależ się będzie działo. No i nic piękniejszego w życiu nie ma. Naprawdę. Cóż dobra doczesne w stosunku do czegoś takiego. Mógłbym tej muzyki słuchać całymi dniami, naprawdę. Dobra, ale nie podniecajmy się, sprawdźmy płyny, oleje, inne rzeczy. No i wtedy będziemy mogli dalej go jeszcze posłuchać.